Firmy nie podejmują kroków chyba z doświadczenia, to znaczy wiele regulacji już było w Polsce takich, które niemalże już były gotowe i miały wejść w życie, a ostatecznie zostały odwleczone, zmienione, więc to nie jest z gruntu złe postępowanie, dlatego że ono opiera się bardzo często na pewnym doświadczeniu. Czekamy na pewną wersję ustawy uchwalonej i wtedy dopiero się tym zaj- zaczniemy zajmować. Natomiast jeżeli chodzi o tą regulację, należałoby chociaż prace przygotowawcze już wdrożyć teraz. Dlaczego? Dlatego, że ta regulacja jest tak duża, tak mocno zmienia nasze obowiązki, tak podwyższa standard, że może być zbyt mało czasu, aby się dostosować, startując od tego momentu, kiedy ustawa zostanie uchwalona. Więc dzisiaj już należałoby zrobić co najmniej taki audyt wewnętrzny, co mamy, gdzie mamy braki, co przed nami, zaplanować proces wdrożenia. To powinien być plan minimum na ten czas teraz.